Lamine Yamal stał się kluczową postacią F C Barcelona, obok takich graczy jak Robert Lewandowski, i jego rola w drużynie stale rośnie. Ten siedemnastoletni talent, mimo młodego wieku, udowadnia swoją wartość, co klub zamierza docenić w nadchodzącym sezonie. Według najnowszych informacji z Katalonii, Yamal od przyszłego sezonu ma nosić legendarny numer dziesięć, wcześniej należący do takich ikon jak Leo Messi, Ronaldinho czy Diego Maradona. Obecnie numer ten znajduje się na koszulce Ansu Fatiego, który początkowo miał być następcą Messiego, ale nie sprostał oczekiwaniom. Fati od dwóch lat zmaga się z formą i nie spełnia pokładanych w nim nadziei. W związku z tym F C Barcelona planuje najprawdopodobniej sprzedaż zawodnika, który ma kontrakt ważny do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Z kolei dla Yamala, który z dziesięciu występuje już w reprezentacji Hiszpanii, decyzja ta oznacza ogromną nobilitację, ale także odpowiedzialność. Porównania do Messiego nie są przypadkowe. Styl gry Yamala, jego kreatywność i liczby robią wrażenie. W swoim debiutanckim sezonie w La Liga rozegrał trzydzieści siedem meczów, zdobył pięć goli i zaliczył siedem asyst. W obecnych rozgrywkach, zaledwie po szesnastu meczach, ma już na koncie pięć bramek i dziesięć asyst. To progres, który potwierdza, że młody Hiszpan jest gotowy na większe wyzwania i symboliczną odpowiedzialność, jaką niesie za sobą numer dziesiąty. Decyzja o przekazaniu tego numeru Yamalowi została przyjęta z entuzjazmem przez kibiców Barcelony, którzy liczą, że siedemnastolatek stanie się godnym następcą legend klubu. Z kolei dla Ansu Fatiego oznacza to kres jego nadziei na odbudowę kariery w Blaugranie. Klub najpewniej spróbuje sprzedać dwudziestodwulatka w najbliższym okienku transferowym, aby uzyskać środki na rozwój zespołu. Tymczasem Lamine Yamal kontynuuje swoją drogę do stania się jednym z najważniejszych graczy współczesnego futbolu, a F C Barcelona wiąże z nim ogromne nadzieje na przyszłość.